Pani Barbara zauważyła, że od pewnego czasu jej broda jakby sama zbliżała się do klatki piersiowej. Nie z powodu bólu, ale jakby ciało zapominało, jak wygląda prosta postawa. Głowa coraz częściej była wysunięta do przodu, a ramiona unosiły się ku uszom. To nie tylko zmieniało jej sylwetkę, zaczęło wpływać na sposób, w jaki oddycha, myśli i się porusza. A wszystko zaczęło się bardzo cicho. Po sześćdziesiątym roku życia mięśnie głębokie szyi i górnej części pleców zaczynają się dezaktywować. Nie dlatego, że są chore, ale dlatego, że rzadziej je używamy w pełnym zakresie. Ciało oszczędza energię, a głowa, ważąca kilka kilogramów, powoli przechyla się do przodu. Ta niewielka zmiana przeciąża cały kręgosłup, zmienia środek ciężkości i zwiększa napięcie w barkach. W efekcie zaczyna brakować tchu, a zmęczenie pojawia się szybciej. Wysunięcie głowy do przodu zmienia też działanie mózgu. Naukowcy pokazują, że taka postawa wpływa na jakość krążenia w szyi i ogranicza dopływ tlenu do mózgu. Może to prowadzić do częstych zawrotów głowy, problemów z koncentracją, a nawet stanów lękowych. Postawa ciała nie jest tylko fizyczna. To język, w którym ciało mówi, jak się czuje i czego potrzebuje. Gdy głowa się pochyla, często znaczy jestem zmęczony, wycofany, w napięciu. W medycynie japońskiej mówimy, że kiedy głowa opada, dusza się wycofuje. To nie poezja, to obserwacja pokoleń. Korekta tej postawy nie zaczyna się od siły, ale od świadomości. Nie chodzi o wymuszanie prostoty, ale o przypomnienie ciału, że może znów być lekkie. Kluczowe jest połączenie umysłu z ruchem i oddechem. Dopiero wtedy ciało wraca do równowagi. A wszystko to można zacząć od prostego kroku. W tym materiale poznasz sposób, jak w cztery minuty dziennie przywrócić swojej głowie jej naturalną pozycję. Bez bólu, bez siłowni, bez presji. Pokażę ci, dlaczego nie musisz się prostować siłą. Wystarczy, że nauczysz ciało czuć się bezpiecznie w pionie. Zacznijmy od zrozumienia, jak postawa głowy wpływa na cały system, nie tylko kręgosłup, ale trawienie, równowagę i to, jak przechodzisz przez dzień. Wielu ludzi sądzi, że pochylona głowa to jedynie problem estetyczny lub sprawa kręgosłupa. Ale w rzeczywistości ta pozycja wpływa na całe ciało, od stóp po mózg. Gdy głowa wysuwa się do przodu, zmienia się napięcie mięśniowe, ułożenie narządów wewnętrznych i sposób, w jaki ciało zarządza energią. To, co zaczyna się od karku, kończy się w jelitach i płucach i często przychodzi niezauważenie dzień po dniu.
Zaburzona postawa głowy wpływa na równowagę, ponieważ przesuwa środek ciężkości ciała. Nogi i biodra muszą pracować inaczej, by utrzymać stabilność. Z czasem pojawia się niepewność przy wstawaniu, częstsze potknięcia, a nawet strach przed spacerem bez wsparcia. Zmienia się też sposób, w jaki chodzimy. Kroki stają się krótsze, ruchy bardziej spięte. Ciało zaczyna chronić się przed upadkiem, zanim do niego dojdzie. Kiedy głowa opada, klatka piersiowa się zapada, a przepona nie może pracować swobodnie. To sprawia, że oddech staje się płytki i szybki, co zwiększa napięcie w układzie nerwowym. W rezultacie człowiek czuje się bardziej zmęczony, zestresowany i rozproszony. Tlen nie dociera tam, gdzie powinien, a mózg odbiera sygnał. Coś jest nie tak. Ten sygnał działa cały dzień, nawet jeśli nie jesteś tego świadomy. Nawet trawienie może ucierpieć. Gdy głowa i barki pochylają się do przodu, narządy jamy brzusznej są ściśnięte. Jelita pracują wolniej, przełyk może być uciskany, a żołądek ma trudność z opróżnianiem. Może to prowadzić do wzdęć, uczucia ciężkości po posiłku i zgagi. Wiele osób nie kojarzy tych objawów z postawą, ale właśnie tam często zaczyna się problem. Nie w diecie, lecz w ustawieniu ciała. To wszystko pokazuje, że postawa głowy to nie detal, to sygnał, jak ciało radzi sobie z grawitacją, stresem i wiekiem. Zmiana tej postawy nie wymaga siłowni ani terapii. Wystarczy kilka minut świadomego ruchu dziennie. W kolejnym kroku pokażę, dlaczego najpierw trzeba aktywować ciche, zapomniane mięśnie szyi. Nie siłą, ale przypomnieniem, że są i mogą znów wspierać cię każdego dnia. Zasubskrybuj kanał. Tutaj znajdziesz rzetelne i praktyczne treści, które pomogą ci zadbać o zdrowie fizyczne i psychiczne. Profilaktyka chorób, wskazówki dotyczące zdrowych nawyków, dobrostan i jakość życia. Włącz powiadomienia i śledź nasze nowości, aby żyć w większej równowadze i lepszym zdrowiu. A teraz kontynuujmy. Kiedy głowa przechyla się do przodu, nie znaczy to, że twoje mięśnie są słabe. Często po prostu zostały wyciszone. Ciało przez lata uczyło się adaptować, kompensować, oszczędzać energię. Niektóre grupy mięśni przestały się aktywować, bo nie były potrzebne w codziennych ruchach. I właśnie te ciche mięśnie szyi i karku muszą się najpierw obudzić. Nie siłą, lecz delikatnym przypomnieniem.
Tradycyjna rehabilitacja często skupia się na wzmacnianiu pleców lub prostowaniu się przy ścianie. Ale bez aktywacji mięśni głębokich szyi te ćwiczenia są jak budowanie domu na piasku. To mięśnie przy kręgosłupie szyjnym odpowiadają za prawidłowe ułożenie głowy. Gdy są nieaktywne, ciało zastępuje je napięciem w barkach i szczęce. Dlatego często masz wrażenie, że się prostujesz, a i tak coś ciągnie w dół. W japońskiej praktyce medycznej zaczynamy od tak zwanego połączenia pionowego, krótkiej serii mikroruchów, które przywracają czucie w osi ciała. Nie chodzi o wysiłek, ale o obecność, delikatne ruchy brodą, łagodne uniesienie potylicy, świadome rozluźnienie gardła. To jak powitanie zapomnianej części siebie, nie agresywne, lecz uważne. Dopiero wtedy ciało może wrócić do pionu naturalnie. Wiek nie oznacza sztywności. Oznacza, że ciało potrzebuje mądrzejszej komunikacji. Mięśnie, które były ciche, o, nie potrzebują treningu jak sportowiec. Potrzebują dotyku, czasu, kierunku i ciepła. Czasem trzydzieści sekund świadomego ruchu daje więcej niż godzina ćwiczeń mechanicznych. Bo ciało nie odpowiada na presję, odpowiada na jakość uwagi, jaką mu poświęcasz. Zanim przejdziemy do konkretnego ćwiczenia, które trwa mniej niż cztery minuty i aktywuje całe centrum postawy, musimy zbudować most do zapomnianych mięśni. W kolejnym kroku pokażę Ci jedno proste ustawienie rąk, które zmienia wszystko. Nie przez siłę, lecz przez nowe połączenie ciała z jego naturalnym środkiem. W japońskiej praktyce zdrowotnej istnieje ćwiczenie, które przez pokolenia było przekazywane starszym pacjentom z postawą głowy pochylonej do przodu. Polega ono na połączeniu dłoni za plecami w lekkim rozciągnięciu z jednoczesnym uniesieniem mostka. A ten prosty gest otwiera klatkę piersiową, aktywuje łopatki i przypomina głowie, gdzie powinna być. Wykonywany codziennie zmienia więcej niż długie sesje na siłowni. Ręce splecione z tyłu dają ciału punkt stabilizacji, jak kotwica, która pozwala unieść żagle. Dzięki temu mostek wznosi się naturalnie, a nie przez wysiłek. W tym samym czasie aktywują się mięśnie górnej części pleców, które odpowiadają za pion. Co najważniejsze, głowa przestaje być ciągnięta przez napięcie karku, zaczyna unosić się swobodnie, jakby była lżejsza. W tym ćwiczeniu nie chodzi o napięcie, lecz o oddech i przestrzeń. Pozycja rąk otwiera klatkę piersiową, co pozwala przeponie pracować pełniej. Głębszy oddech oznacza lepsze dotlenienie mózgu i większe poczucie obecności.
Po kilkunastu sekundach ciało czuje, że może puścić. Barki się rozluźniają, szyja wydłuża, a głowa wraca do pionu bez przymusu. To nie korekcja, to powrót do naturalnego ustawienia. Ważne jest, by ćwiczenie wykonywać spokojnie, bez pośpiechu. Stań przy ścianie lub na środku pokoju, spleć dłonie za plecami, unieś je delikatnie, a następnie zrób wdech, jakbyś chciał rozsunąć żebra. Broda lekko do tyłu, wzrok przed siebie, bez napięcia. Pozostań w tej pozycji od trzydziestu do sześćdziesięciu sekund, oddychając głęboko. To wszystko. A efekt? Ciało czuje się inaczej już po pierwszym razie. To ćwiczenie to nie magia, to mechanika ciała oparta na mądrości i prostocie. W kolejnym kroku pokażę, jak jeszcze prostszy sposób, z wykorzystaniem zwykłego ręcznika, potrafi nauczyć kręgosłup, że nie musi się już zapadać. Ma wsparcie i może wrócić do pionu bez walki. Czasami ciało potrzebuje nie ruchu, lecz oparcia. A w japońskiej terapii ruchowej często używa się prostych narzędzi, jak zwinięty ręcznik, aby nauczyć ciało, gdzie jest dom. Kiedy położysz się na plecach, a pod łopatkami umieścisz wałek z ręcznika, ciało zaczyna się otwierać samoistnie. Mostek unosi się, ramiona opadają, szyja wydłuża się. Bez wysiłku, bez korekcji, tylko dzięki grawitacji i zaufaniu. To ćwiczenie trwa zaledwie od dwóch do trzech minut, ale działa głęboko. Dzięki niemu ciało uczy się, że może być w pionie bez napięcia. Mięśnie nie muszą walczyć, uczą się współpracować. Nerwy odciążają się, a system nerwowy odbiera sygnał. Jesteś bezpieczny. To otwiera drogę do prawdziwej regeneracji postawy. Bez karcenia ciała, bez zmuszania go do prostowania się. Zwinięty ręcznik działa jak klucz do zapomnianych drzwi. Pokazuje mostkowi, jak się otworzyć, a kręgosłupowi, jak się wydłużyć. O, kiedy ciało leży spokojnie, aktywują się mięśnie wspierające zamiast kompensujących. Pozycja ta również sprzyja głębokiemu oddychaniu i wyciszeniu. To nie tylko ćwiczenie fizyczne, to stan obecności, który buduje nową jakość ruchu na co dzień. Regularne korzystanie z tej pozycji może zmniejszyć napięcie szyi, ból karku, sztywność ramion, a nawet poprawić sen.
Ciało zapamiętuje doświadczenia. Jeśli każdego dnia przez kilka minut poczuje, że może być lekkie, przenosi to później do codziennych ruchów. Głowa nie będzie już szukać podparcia z przodu. Będzie wracać do osi sama, naturalnie. W kolejnym i ostatnim kroku pokażę Ci, jak te ćwiczenia zamienić w rytuał, nie obowiązek, bo to właśnie regularność, a nie intensywność, daje ciału poczucie bezpieczeństwa. A kiedy ciało czuje się bezpieczne, ona wraca do swojej prawdziwej postawy, z lekkością, stabilnością i spokojem. Ciało po sześćdziesiątym roku życia nie potrzebuje więcej wysiłku, potrzebuje więcej czułości i rytmu. To, co zmienia postawę, to nie jedno intensywne ćwiczenie, ale krótki, codzienny gest. Cztery minuty dziennie, w ciszy, z uwagą, to wystarczy, by ciało zaczęło się przebudzać. Ręce za plecami, oddech z mostka, kręgosłup wsparty ręcznikiem. Nic więcej. A zmiana przychodzi jak fala, spokojna, lecz głęboka. Ten rytuał działa, bo uczy ciało, że może być inne, bez walki, bez napięcia. Powtarzany każdego dnia staje się nowym kodem ruchu. To tak, jakbyś pisał na nowo program w swoim układzie nerwowym. Jesteś bezpieczny, możesz stać prosto. Zamiast zmuszać mięśnie do trzymania głowy, ciało samo ją unosi. To naturalna lekkość, która wraca z czasem i powtarzalnością. Po, po kilku dniach poczujesz, że stoisz inaczej, chodzisz lżej, szybciej zauważasz, kiedy się garbisz. To znak, że świadomość ciała wraca. Nie musisz już się pilnować. Ciało samo ci przypomina. To największy dar tego ćwiczenia. Nie tylko zmienia sylwetkę, ale przywraca zaufanie do samego siebie. A to zaufanie prowadzi do większej stabilności fizycznej i psychicznej. Postawa głowy to nie tylko biomechanika, to sygnał dla świata i dla ciebie. Gdy głowa wraca do pionu, zmienia się sposób, w jaki patrzysz na dzień, na ludzi, na swoje możliwości. Jesteś bardziej obecny, bardziej otwarty, bardziej spokojny. A wszystko to zaczyna się od czterech minut. Nie potrzeba więcej, tylko codzienności. Jeśli dasz sobie te cztery minuty dziennie, ciało zrobi resztę. I wkrótce zauważysz, że nie tylko twoja głowa jest wyżej, ale ty sam czujesz się bardziej na swoim miejscu. Codzienna prostota staje się twoją nową siłą. A jeśli chcesz iść dalej, właśnie teraz na ekranie znajdziesz kolejne kroki, które możesz wykonać razem z nami.